Muzyka zatrzymana w kadrze, wystawa w Łódzkim Towarzystwie Fotograficznym, ale związana także z Festiwalem Rubinsteina, czyli połączenie muzyczno-fotograficzne. Jak uchwycić muzykę, jak to przekazać, jak skoncentrować się na takich elementach, żebyśmy niemalże zdjęcia słyszeli. To było zadanie dla uczestników i uczestniczek tej wystawy, ale żeby poprzeczka była jeszcze trochę podniesiona, to w tym roku ta wystawa to również konkurs, czyli najlepsze, najciekawsze zdjęcia będą nagrodzone. Ci, którym najlepiej się udało zrealizować ten temat, dostaną nagrody. Będą mogli sobie odhaczyć to, że potrafią muzykę w kadrze zatrzymać. A jeśli w tym roku się nie uda, to w następnym konkursie też można wziąć udział.
Jak Państwo wiecie, nasza współpraca między Łódzkim Towarzystwem Fotograficznym a Międzynarodową Fundacją Muzyczną imienia Artura Rubinsteina jest już od wielu lat i zawsze takim wydarzeniom, znaczy zawsze ta wystawa towarzyszy właśnie wydarzeniom festiwalowym. Do tej pory były to takie luźne tematy wystawowe. W tym roku postanowiliśmy zrobić coś innego. I powstał pomysł, by zorganizować wystawę konkurs i od tego roku co festiwal będzie ta wystawa kontynuowana, czyli będą kolejne edycje tego projektu. I ja powiem tak, może przystąpimy za chwilę do wręczania dyplomów i statuetek, bo wydaje mi się, że statuetki, medale są ponadczasowe, bezcenne, pieniądze się wyda, to zostaje. Ale nim do tego przejdziemy, z uwagi na ten czas, który goni nas, panie dyrektorze, kilka słów.
<laughs> Witam Państwa serdecznie. Gratuluję wszystkim w ogóle artystom, nie tylko tym nagrodzonym i tym, którzy przysłali tę pracę. Pani Ewa Rubinstein jest w podróży między Nowym Jorkiem a Łodzią, Warszawą, Łodzią, także pewnie tę wystawę obejrzymy w środę, bo jest taki wolniejszy czas, ponieważ ten festiwal już od wczoraj trwa do 26, czyli przyszły cały tydzień, ale mamy po kilka wydarzeń dziennie. Także namawiam, żebyśmy w środę koło południa, uprzedzę pana prezesa, koło południa, wczesnym popołudniem przyszli tę wystawę z panią Ewą obejrzeli. Faktycznie na każdym festiwalu właściwie pokazujemy fotografię, a pani Ewa Rubinstein jest waszym członkiem honorowym. Także to też jest dla nas cenne, jako dla festiwalu, dla Fundacji Rubinsteina. Kiedyś Ewa mówi, Pani Ewa, przepraszam, opowiadała mi, jak robiła jakieś zdjęcia i ojciec mówi, a żadna filozofia, też mogę wziąć aparat, zrobić zdjęcie. Ona mówi, no to zrób tata to zdjęcie. Wziął, ale jakoś zaczął szukać i mówi, no nie bardzo jak gdyby to można chyba. Także mówi, że to było niby takie proste, a to nie jest właśnie, właśnie proste. Zrobić dobre zdjęcie, patrzeć na świat zupełnie inaczej, jak wy patrzycie poprzez właśnie te swoje obiektywy, czy w ogóle innymi oczyma. Także ja się cieszę, że my na festiwalach jednym z naszych wydarzeń właśnie jest fotografia. Bo pokazujemy oczywiście artystów pianistów, pokazujemy balet, pokazujemy aktorów młodych, zapraszamy oczywiście i śpiewaczki operowe, jak wczoraj śpiewała pani Dorota Wójcik, ale fotografia jest jedną z tych sztuk, która jest obecna, tak jak malarstwo. Rubinstein był wielkim kolekcjonerem, był bibliofilem też, także u nich ta fotografia była na porządku dziennym, nie tylko z powodu pani Ewy, która jest artystką, fotografikiem, ale też właśnie kolekcji ich rodzinnych, tych właśnie kolekcji sztuki. Także dziękuję bardzo za zaproszenie. Gratuluję osobom, które uzyskają dzisiaj nagrody, wyróżnienia, dyplomy i zapraszam Państwa na festiwal. Pierwszy duży koncert w Filharmonii w poniedziałek. Świetny pianista, Kanadyjczyk o chińskich korzeniach, Kevin Chen, który będzie grał duży recital dwuczęściowy, no dedykowany oczywiście Arturowi Rubinsteinowi. No i później kolejne wydarzenia. Tutaj pozwoliłem sobie wyłożyć programy, ulotki, także proszę je zabrać, przeczytać i przychodzić. Pani Ewa będzie na każdym koncercie, na każdym wydarzeniu, także będziecie mogli sobie porozmawiać z tą waszą bratnią duszą, chyba mogę powiedzieć.
Tym razem wystawa muzyczna. Ja mam takie wrażenie, że teraz się u Was zacznie ciąg wystaw muzycznych, ale dzisiaj muzyka zaklęta, zamknięta w kadrze. I to nie jest wystawa tylko ŁTF-u, tylko we współpracy. To powiedz trochę o tym, jak wygląda ta współpraca i o co tutaj chodzi.
Chodzi o wieloletnią współpracę związaną z organizacją wystaw fotograficznych, które przypadają w terminie trwania festiwalu Rubinsteina.
I co? I to od lat tak jest, że ci ludzie robią te zdjęcia, a wy je pokazujecie akurat w tym momencie.
No i po części to jest prawda, ale nie do końca. Zaraz to wyjaśnię. Do dnia dzisiejszego były to wystawy nawiązujące oczywiście do muzyki, ale to były takie wystawy różniące się od siebie tematem i, że tak powiem, jakimiś założeniami merytorycznymi. Natomiast teraz po raz pierwszy jest to wystawa, która otworzy pierwsza wystawa, wystawa konkurs. I to jest
A powiedz mi, a to jest już wyższy poziom? Jak wystawa nie jest po prostu wystawą, tylko jest wystawą konkursową, to już jest, nie wiem, trudniej, poprzeczka jest podniesiona. Jak to wygląda?
to trudno jakby od strony organizatora tak jednoznacznie powiedzieć, ale wydaje mi się, że tam, gdzie zawsze pada konkurs, to są jakieś nagrody, prawda? I wyróżnienia, dyplomy. I tu jest taki haczyk, marchewka dla tych zgłaszających te zdjęcia, że no, taka mała doza konkurencji.
A jak wygląda w ogóle to zgłaszanie zdjęć, jak wygląda nabór? Co się wydarzyło, żeby do tej wystawy doszło?
Co się wydarzyło? No, wydarzyło się to, że zbliżał się termin festiwalu Piano Rubinstein i jak zawsze, co 2 lata zaczęliśmy się zastanawiać, co w tym roku, jaką wystawę, jaki tytuł i wpadliśmy na pomysł razem z dyrektorem tutaj festiwalu, z panem Wojciechem Grochowalskim, że zrobimy taki po raz pierwszy wystawę konkurs, żeby w jakiś sposób uatrakcyjnić tą wystawę, trochę zmobilizować autorów zdjęć do no, wyszukania tych zdjęć, żeby może to nie byłyby jakieś tam zdjęcia z szuflad, takie, tylko żeby jednak no, przygotować się, tak, żeby jednak w jakiś sposób skupić się bardziej na wyborze tych zdjęć, no bo jednak gdzieś tam w tyle głowy jest konkurs.
Kto mógł wziąć udział w tym konkursie?
Praktycznie każdy, kto przeczytał ogłoszenie.
I regulamin pewnie.
No i tak, no regulamin oczywiście to jest jedynym tak naprawdę takim wymogiem w tym regulaminie, to jest temat, czyli nawiązanie zdjęciami do muzyki poważnej, muzyki klasycznej. Wydaje mi się, że dla osób, które się tym tematem interesują, nie ma żadnego problemu, nie było żadnego problemu.
Ale zdjęcia są bardzo różnorodne, bo oczywiście jak sobie tak pomyślimy, to są instrumenty na tych zdjęciach, ale nie tylko. Czyli rzeczywiście ta interpretacja tematu była dosyć dowolna i zależała od tego, co tam komu w duszy gra.
Tak, i nie ukrywam, że czekaliśmy z niecierpliwością na te zgłoszenia, jak sobie uczestnicy poradzą, bo nie ukrywajmy, muzyka w fotografii, no to jest poważny i no, trudny temat, tak? Jak pokazać muzykę? I no, mamy tą odpowiedź na wystawie i mam nadzieję, że kolejne edycje będą takim rozwinięciem tych tematów, że nie tylko tu widzimy portrety muzyków, czy też jakieś sytuacje z koncertów, ale takie no, z nawiązaniem do właśnie czy instrumentów, czy jakieś zbliżenia, jakieś fajne oświetlenie tych części instrumentów. No, jestem mile zaskoczony.
W tym roku wystawa i konkurs. Czy to oznacza, że od tej pory będzie to zawsze konkurs, czy trudno się na razie na ten temat wypowiadać?
Z uwagi na to, że to jest taki Wspólny projekt, czyli dopóki będzie EUTF i dopóki będzie organizowany Festiwal Piano Rubinsteina, to będzie konkurs wystawa.
Czyli już została podjęta decyzja. Poważne są nagrody, bo muszę o to zapytać.
Oczywiście tutaj nie nagrody są tutaj najważniejsze w takich projektach.
Taka wisienka na torcie.
Tak, to jest tylko jakiś taki, powiedzmy, rodzaj wyróżnienia, pamiątka. Mam nadzieję, że oczywiście to nie jest błaha, bo postanowiliśmy zaprojektować taką statuetkę, która by nawiązywała i do fotografii, i do muzyki. I no, taka statuetka będzie co 2 lata przyznawana najlepszym zdjęciu, czy najlepszym autorom zdjęć. I mam nadzieję, że ten rodzaj nagrody będzie przede wszystkim głównym takim, no, taką potrzebą zdobycia tej statuetki, bo cóż, to są nagrody finansowe, no zaraz wydamy, ich nie ma, to jest bezcenne. Zaczniemy od Wyróżnienia. Niestety był Piotr, dzisiaj Piotra nie będzie, bo... A, jeszcze jedno. Specjalne podziękowania dla Jerzego Neugebauera, bo tu było tak, że zawsze co wystawa było zdjęcie Jurka i pani Ewy. W tym roku jest tylko zdjęcie gościnne, poza oczywiście konkursem Jerzego tutaj w tym miejscu, także wyróżnia się jakby samą lokalizacją. Także podziękowania dla Jurka, że się zgodził i mogliśmy, że tak powiem, tą tradycję pielęgnować i to zdjęcie pokazaliśmy. O, tutaj zaraz, zaraz, momencik, bo tu mi uciekły już, tak. Więc proszę Państwa, zaczniemy oczywiście od wyróżnienia. Wyróżnienie otrzymał Piotr Nadolski za dwie fotografie, za portrety. No, jest to zatytułowane 1 i 3. No co zrobić, tak to wygląda. Także Piotra nie ma, czy nie ma, nie widzę, moi drodzy, ale można brawo, jak najbardziej, brawa. Trzecie miejsce i taka skromna statuetka, która nawiązuje do fotografii i do muzyki, czyli jest tutaj, prawda, są te klawisze tego pianina, fortepianu. No i tą trzecią nagrodę otrzymuje Leokadia Bartoszko. Właśnie za czekaj, nie wiem, co to jest. Bardzo Ci dziękuję w ogóle za udział, także to jest dla Ciebie statuetka. Także mam nadzieję, że będzie i dyplom. Także bardzo, bardzo dziękuję. I teraz tak, no mamy tu taki mały problem, bo drugie miejsce zdobyła Barbara Harsz. Niestety mieszka w Belgii, więc wszystkich pozdrawia, z oczywistych względów nie mogła przyjechać. I tu to jest to zdjęcie. To później zostaną tutaj przyklejone te informacje. No i taka niespodzianka, bo pierwsze miejsce zdobył Stiepan Kucher Jawa z Ukrainy. I to są te dwie fotografie za smutną muzykę i za muzykę deszczową. Także tu statuetki niestety ich nie będzie, ale po raz chyba no, poszliśmy za przykładem naszych koleżanek i kolegów z Związku Polskich Fotografów Przyrody i postanowiliśmy Taki ukłon zrobić w stosunku do uczestników i przyznać, no, wręczyć dyplom pamiątkowy za udział w wystawie. Moi drodzy, plakaty, dyplomy są ułożone w kolejności losowej, więc będę czytał tak, jak są ułożone, jak leci, <laughs> tak, dokładnie. I tutaj oczywiście podziękowania dla wszystkich uczestników wystawy. Bardzo Wam dziękuję i liczę, że za 2 lata znowu się tutaj spotkamy. Może będzie inaczej wyglądał protokół. I taki dyplom, podziękowanie za udział w wystawie fotograficznej, bo jakby nie było, to ona jest w ramach 8. Rubinstein Piano Festival, otrzymuje Paweł Buczek. Paweł. Bardzo dziękuję. To jest dla Ciebie pamiątka.
Dziękuję ślicznie.
Również dyplom za udział otrzymuje, no to jest też tak dla nas niespodzianka, bo kolega z Kobe z Japonii, no to jest gimnastyka dla języka, Masaharu Inoue. Wiadomo, nie mógł za bardzo przyjechać do nas.
Po drodze tam.
Dyplom dla Zbigniewa Januszka.
Nie ma.
Nie widzę. Dla Artura Jastrzębskiego, zamieszkałego w Tychach, też z uwagi na tą odległość nie przyjdzie.
No ten mógłby przyjechać, ale go nie. Rozumiem Tokio, ale ty?
Krzysztof Kurowski. Krzysztofie. Dziękuję. Bardzo proszę. Marta Lityńska. Marto, dziękuję. Marta to ostatnio. No i dla kolegi Wiktora Sawiuka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dyplom dla Marii Laux. Nie widzę. Dyplom dla Beaty Ulińskiej. Gratuluję, dziękuję za udział. Liczymy, że... Dyplom dla Agnieszki Wojtery. Nie widzę Agnieszki. Dyplom za udział w wystawie dla Elżbiety Zborowskiej. Dziękuję, dziękuję, proszę bardzo. Dyplom za udział w wystawie dla Małgorzaty Wojciechowskiej. Małgosiu, dziękuję bardzo, to dla Ciebie pamiątka. I dla Krzysztofa Wojciechowskiego. Ja myślę, że to jest tak, że... I kochani, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wystawa się spodoba, że nikt nie ma uwag do werdyktu. No i cóż, no, kochani, uważamy wystawę za otwartą.
Do otwartą.